Witam wszystkich. Budowa domu samemu. Robię dach, dzień 12. Słuchajcie, jest prawie 8. Jest tak zimno, 3 stopnie jest. I do tego jeszcze wieje jak cholera. Ja wstałem o 6, ale normalnie nie mogę się w ogóle rozruszać. Najchętniej to bym sobie dał dzisiaj spokój i poleżał. Ja jestem, wiecie, człowiek ciepłolubny. Dla mnie praca przy 3 stopniach to jest kara. No ale nie oszukujmy się, nie mamy takiego komfortu, żeby przebimbać cały dzień. Więc plan jest taki, wypijam kawę, ukręcę ten piąty wiązar, przetransportuję go tutaj, gdzie ma być. I weźmiemy się za ten komin chyba. No bo ten komin mi wychodzi, że jest w następnej kolejności. Więc weźmiemy się za ten komin i zobaczymy, co tam czas pokaże i dzień, bo według wujka Gogla ma cały dzień padać. Także ja się biorę za robotę. Będziemy w kontakcie. A jeszcze taka ciekawostka. Jak śledzicie mój kanał, to tutaj trochę wody stoi po tym deszczu. Tutaj raczej wody nie ma. Jest po prostu tylko mokre. Zobaczymy, co tam się w dole dzieje. W tym, co ma odbierać tę wodę. Czy tam jest jakaś woda, czy tam nie ma jakiejś wody. Coś tu jest, coś tu zlatuje. A wczoraj było więcej, bo wczoraj to było prawie pod rurę. Więc dół zdaje egzamin. Jak się chałupę zamknie dachem, to się rury karczerem przerypie, przeczyści i będzie luks.
Dobra, nie przedłużam, biorę się za coś. Piąty wiązar stoi. I teraz słuchajcie, jaki jest plan co do komina. Komin jest pod skosem do budynku. Teoretycznie myślałem, że to tak może być, ale podobno nie może. Więc trzeba go teraz wyprostować. I teraz wyprostować właśnie. Więc jaki mam plan? Najpierw obliczę sobie 0, mniej więcej swojego budynku, ponieważ wiem, jaki będzie piec, to się nazywa piec, czy koza, czy jakoś tak. Wiem, jaka jest odległość od podłogi do wyjścia rury. To tam na dole muszę na tej wysokości wykuć dziurę na kolanko i na rurę. I wsadzimy na razie rurę dymową. Wsadzimy rurę dymową i jak to zrobimy, później obliczę sobie, na jakiej wysokości będzie sufit i wykuję dziury na kratki wentylacyjne, bo z tego co wiem, to chyba musi być 15 cm od sufitu kratka wentylacyjna. I też wpuścimy tam rurę i kolanka i jak wyjdziemy tu na górę, to będziemy myśleć co dalej. Mam tam jakiś plan w głowie, ale nie jestem pewny, czy on jest dobry, że tak powiem. Więc ja się będę tarabanił na dół, rozwalić tam kawałek tego komina, żeby tą rurę tu wpuścić. No i jak to porobię, to się widzimy dalej. Tak. Dałem ciała, bo nie wziąłem większego młota do kucia. Ogarnę to jakoś. <clears throat> Trochę się dłużej zejdzie. Dobra. Także ja się biorę za robotę i widzimy się potem. Dziury mam wykute. Tu mam jedną. Tu mam taką trochę większą. I tam po drugiej stronie w łazience mam też dziurę. I teraz słuchajcie, muszę tu zaimprowizować, bo nie mam kolana, nie kupiłem. Więc skręcę tu z desek taki ogranicznik w ogóle, żeby mi ta rura nie wpadała na dół. Zaraz Wam pokażę, jak on będzie wyglądał.
I muszę wypośrodkować tutaj, bo tutaj z tą rurą jest taki myk jeszcze, że jak ja zrobię to, co mam na górze zrobić, czyli zaleję to betonem, to ona musi mi się ruszać góra-dół na tyle, żebym mógł w momencie już jak tu będzie podłoga i wszystko i będę stawiał tą kozę, że tak powiem, czy ten piec, to żebym mógł ją podnieść lub opuścić pod wymiar tego pieca. Więc tutaj taki myk muszę zrobić. Reszta może być na sztywno, ale tutaj niestety ta rura musi się ruszać góra-dół. No więc dobra, ja idę zrobię z tego, <clears throat> z desek taki ogranicznik i będziemy robić dalej. Dobra, i tutaj coś takiego wydumałem, że tu mam jakby blacik, do którego dojdzie rura. Oczywiście ja tu położę jeszcze parę desek, żebym miał ruch z tą rurą jakby co. No i tu jest zakotwione, żeby mi się to w momencie, kiedy będę to, nie wiem, jakąś dźwignię robił czy coś tam, żeby mi się to nie wysrało, nie? Czyli jest zablokowane. Także idziemy na górę wpuszczać rurę. Normalnie łeb mi urwie dzisiaj. No i słuchajcie, teraz łączę te rury i skręcam je na pchełki. Coś tak się potocznie mówi na to, nie wiem, wkręcam wiercący na pchełki do tego, do profili pod GK. Więc składam to, pokażę Wam zaraz, jak to jest zrobione i wpuszczamy tę rurę. Mam to skręcone <clears throat> na te pchełki. Tu założyłem taki kołnierz, zaraz Wam powiem po co. No i wkładamy to do rury, do dziury. O. I teraz tym kołnierzem, no trochę mały ten kołnierz mi wyszedł. Ale spróbuję tu nawiercić otwory, żeby ustawić ją na środku tą rurę. I żeby ten kołnierz mi to zblokował. Tak se to wymyśliłem. Aczkolwiek tu będzie trochę mało, myślałem, że on będzie większy. Ale generalnie o to chodzi, żeby tam sobie ją ustawię na środku, na dole i tu sobie ją ustawię na środku i tu przyłapię jakoś ten kołnierz do tego betonu. I pierwszą rurę będę miał z głowy, więc tak to zrobię. Zaraz Wam powiem, pokażę, jak to jest zrobione. Teraz słuchajcie, to jest ustawione, ale trzeba to jeszcze jakoś przymocować, więc odrysuję sobie tutaj, jak ta rura idzie.
Obkręcę tą deskę wkrętami i po prostu wpakuję to w środek. Tak mi wychodzi, że będzie najprościej. Tak to sobie obkręciłem. Zaraz przypakuję jeszcze te deski do tamtej, żeby to się nie ruszało i na razie tak to zostaje. Tutaj mi się zmieniła koncepcja, ponieważ ten kołnierz jest za mały. To zrobimy taki myk, kuna nie wziąłem. W tej podstawie nawiercę dziury, powbijam druty <clears throat> i porobię przekątne po drutach, zwiążę to do kupy i w ten sposób zrobię ogranicznik, żeby mi się to nie ruszało. Więc tak to zamontowałem. Tu nawierciłem dziury, wbiłem druty, przełączyłem druty, tutaj powiązałem to wszystko. Myślę, że spokojnie mi się to nie przesunie. Oczywiście to jest ustawione do pionu, do wszystkiego, więc jakby tą najłatwiejszą sprawę mamy załatwioną. Teraz tą trudniejszą sprawę zróbmy, ale jeszcze nie najtrudniejszą. Muszę pomyśleć. I to mniej więcej ma być coś takiego. O, ma być tak ustawione. Więc też to muszę tu na podstawie zamontować najpierw do pionu i w ogóle ustawić dół. I dopiero przekosić to tutaj tak. I jak to przekoszę tak, to resztę sobie już ustawię na szalunku. Jak ja lubię takie wyzwania. No dobra, mniej więcej to jest tak, więc muszę tak, to ustawić tak samo na drutach jak to. I tutaj na dole ustawić te kolano, które ma wejść do kratki. A ten pion ustawimy sobie później, bo jeszcze mam zagadkę z tamtym, ostatnim, ale nie wiem, czy będę miał z czego to zrobić. Zaraz pójdę, sprawdzę, czy coś kupiłem na wyrost, czy tak sobie mniej więcej tylko to, co myślałem. Bo jak tylko to, co myślałem, no to nie mam z czego, będzie trzeba kurs do sklepu zrobić, ewentualnie wziąć się dzisiaj za coś innego i dopiero jutro do tego wrócić. Ale to zaraz pomyślimy.
Słuchajcie, okazało się, że mam jednak wszystko, żeby to dzisiaj przygotować, więc zaraz będę działał dalej, ale jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, przynajmniej dla mnie ważna. Co jest zawsze montowane do komina, albo prawie zawsze? Antena jest zawsze montowana do komina, więc ja jeszcze sobie przepuszczę w tym szachcie przewód do anteny, który po prostu będzie sobie wisiał i czekał na swoją kolej. Jakoś go zabezpieczę, żeby nie sparciał przez ten czas, bo to może parę lat, że tak powiem, być. Ewentualnie jak zniszczeje, to się go obetnie i będę myślał co później, którędy puścić go ponownie, jeżeli będzie taka potrzeba. Natomiast generalnie zawsze jest tak, że później po tych kominach jakieś kable wiszą, cuda na kiju, więc ja sobie go przepuszczę szachtem, podwiążę go najwyżej do tej rury. Jak będę zalewał to betonem, dalej pójdzie też w szachcie i wyrzucę sobie go w kominie mniej więcej w miejscu, gdzie będę się spodziewał tego, że zamontuję antenę. Więc taką rzecz jeszcze muszę zrobić, zanim zacznę to ustawiać, bo tu by mi pasowało w tym zrobić, ponieważ tu jest najbliżej do tych, żeby polecieć, załóżmy w fudze komina i po ścianie, bo rozdzielnia będzie tutaj, znaczy tu będzie jeden telewizor na ten pokój, a drugi na ten, więc tutaj muszę ten kabel puścić. To ja się biorę za robotę. Mniej więcej wygląda to tak. Oczywiście mniej więcej. To jest ustawione, tam na dole jest ustawione. A czekajcie, jeszcze tu muszę druta przyładować. Tu przyładuję jeszcze druta. No i zostaje mi ta ostatnia, najbardziej skomplikowana, bo nie dość, że musi być coś takiego tutaj, tylko że w drugą stronę, to jeszcze na dole musi być wywinięta, bo tam też jest pod kątem, ale zobaczymy, jak to ugryźć za chwilę. No i teraz tak, tu mamy igła. Nie wiem, czy będziecie widzieć tą rurę. Tu leży sobie, wisi kabelek. O kurczę. Tutaj mamy kolejną rurę. Wentylacja do łazienki. A na górze to wygląda w ten sposób.
Jest to w linii mniej więcej, bo jeszcze nie ustawiałem tutaj tej góry dokładnie. W każdym bądź razie te dwie boczne trzeba dostosować do tej środkowej. I teraz słuchajcie, teraz muszę tu zrobić taki szalunek, <clears throat> taką skrzynię, żeby po prostu do tej wysokości lub ciut wyżej, zobaczę jeszcze, zalać to betonem. I wtedy da mi to podstawę tutaj do murowania dalej komina. Tylko teraz się zastanawiam w ogóle, czy ja tego betonu tyle mam. Bo kupiłem gotowca. No ale dobra, zobaczymy. Najpierw muszę ogarnąć tą skrzynię. Robimy tą skrzynię. Zrobimy skrzynię, dopiero będziemy resztę ustawiać. No i tak wygląda nasza skrzynia. <clears throat> Kurczę, tu z pół metra betonu wejdzie. No ale to nic. Ustawiamy ją. Teoretycznie w żadnym kącie nie musi być. Ale tak na oko, żeby było. I teraz ustawiamy tą deskę do wymiaru do ściany. Ściana jest tam w kącie, wszystko się zgadza, możemy polecić wymiar od ściany. Nie musimy się bujać tam z żadnymi ustawieniami. Więc ustawimy tą deskę do wymiaru i powiem Wam co dalej. Ja zrobię oczywiście, bo czy to się tak powinno robić, to nie wiem. To jest mój takie moje wyzwanie. Także dobra, ustawię tą deskę i widzimy się ponownie. No i teraz ten wymiar tej deski mamy ustawiony, więc możemy teraz te rury poustawiać. Ja Wam pokażę, jak ja sobie to ustawię. Tylko się przygotuję do tego, dobra? Cholera, nie wiem, czy mam takie jeszcze kruciaki, żeby to wystawić. Pasowałoby to wystawić, ale chyba już nie mam na stanie takich. Bo nie muszę wylać tego betonu aż do końca. Mogę wylać go gdzieś dotąd, ale... No dobra, zaraz Wam pokażę, jak ja sobie to jeszcze ustawię. Generalnie skrzynia stoi dobrze. No i teraz mamy ułożony mniej więcej nasz komin, tak jak powinny iść cegły. I tu mi wychodzi, że ta rura jest za bardzo w cegle i ta też jest za bardzo w cegle, więc teraz muszę je ustawić, żeby one się minęły z tą cegłą.
<clears throat> Ustawiłem, że się minęły te rury. I teraz muszę to na górze jeszcze spiąć drutami, żeby one mi się nie poprzesuwały. I teoretycznie mamy po robocie. Jeszcze trzeba to jakoś przymocować do tego, żeby ten beton, który wlejemy, tego mi nie podniósł do góry i nie wypłynął dołem. No i muszę coś wymyśleć z tymi dziurami. Jakąś blachę tam wsadzić, coś pokombinować, bo zaraz będzie z tego, przy wibrowaniu będzie to uciekać. Także zrobię to i wracam. Jest to poustawiane, wszystko tu zamontowałem po ograniczniki z drutów, żeby mi się tu nic nie przestawiło. Tak się zastanawiam nad jedną rzeczą, czy ona jak jest tak ściągnięta tam na dole tymi drutami, to ona mi pójdzie do góry. Ale, bo kręcić to się kręci. To mogę ją spokojnie obkręcić. No to chyba pójdzie do góry, nie? No bo jakby się okazało, że nie pójdzie, to sobie narobię kłopotu. Idę, zrobię dźwignię na górze, zobaczę, czy ona mi po tych drutach się podniesie. Spokojnie poszła. Jeszcze tu sprawdzę sobie. Spokojnie idzie. Także z betonem pójdzie też. Dobra, jeszcze teraz ta skrzynia. Jeszcze tą skrzynię muszę coś wymyślić, żeby ją przymocować. Tu zrobiłem takie chytre mocowanie do tej podstawy na ściski stolarskie. To już nie ma takiej opcji, żeby to się podniosło do góry. Z drugiej strony jest tak samo. <clears throat> Nie ma bata. I teraz wiecie, nad czym się zastanawiam. Czy nie urobić takiego półsuchego betonu. <clears throat> Takiego, wiecie. Ci, co w tym siedzą, to wiedzą, no. I po prostu nie obrobić tych dziur takim półsuchym betonem. I to jutro zaschnie, jutro będzie można śmiało tą skrzynię zalać. Więc tak to chyba zrobię. Jeszcze dzisiaj oczywiście. Także kończę ten odcinek, bo słońce już nisko, ale teraz już chociaż tak nie wieje i ciepło się zrobiło. Muszę się rozebrać, bo mam po 3 pary ciuchów na sobie, jak Eskimos wyglądam. Tak się ciężko rusza w tym, że szok. Także ja jeszcze ogarnę sobie ten półsuchy beton tutaj. Pozalepiam te dziury. Kończymy dzień 12 dzisiaj? 12 dzień. Albo nie, 12. Także kończymy 12 dzień. Jutro zalejemy tę skrzynię. <clears throat> Nie wiem, co będziemy dalej robić. Coś będę musiał wymyśleć, bo ta skrzynia to za szybko nie wyschnie. Przynajmniej tak mi się wydaje.
Więc coś będziemy innego ogarniać. Także dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć.